Yeah. Kochana Polsko, zapomniałaś o mnie, gdzie mnie wygnałaś, gdzie mnie wyciągnęłaś za ocean i horyzont. To nie mój dom, to nie mój raj, to nie mój kraj. Chcę być jak ptak, lecieć nad polskim krajobrazem i wąchać kwiaty, snu to poranku łajna i chleb, i świnie, drzew i kominy. Wieś i miasto, nie wszystko jedno, gleba musi być ojczysta. Polska soczysta, a nie obca.
Cześć wam wszystkim w vlogu Śmieciucha. Jak zwykle zasapałem się, zmęczyłem, ale idziemy. Jest po wakacjach drugi dzień. No i słuchajcie, więcej można znaleźć i tak dalej. Wiadomo, ludzie bogaci przyjeżdżają i sprzątają w chałupach i wyrzucają. No to zapraszam, idziemy. Co to jest, kurwa? Hmm. To nie jest na wodę. Jo, to jest na wodę. No. Kurwa, co? Co to jest? Co tu się wkłada? Ja tu wezmę. Ty, nie, to, to silnik? Chuj wie, ale wezmę to. Hmm. Jak wygląda jak silnik. Nie wiem, muszę to zobaczyć. Coś tam ogląda, ale co to jest? Co to masz? Czekaj! Nie zostawiaj tego, kurwa, co to ma? No. Czekaj, no! Kurwa. Och. Co to jest? Jezu, bierz to! Antyk! Pewnie, kurwa. To jest to antyk. Dawaj mi to. No daj mi ten, to to worek weź wyjebaj. No, po czym? Po gównach. Ale to w chuj stary musi być, ja pierdolę. Ale jaki głośnik to ma. To radio noszę. Na plecach. Tam znalazł monitor już. Jest drugi dzień po wakacjach i ludzie wyrzucają. Pokaż to, bo ja nie mam sił, kurwa. No gdzie go zostawiłeś? Ej! Weź go z drogi! Chuju tępy, weź go z drogi, bo wezmę go. Dobra, ale jest. Trzymaj. Weź go wsadź. A. Trzymaj go tak.
Daj mi to, ja...
No trzymaj go, kurwa, tak.
Ja go nie będę.
Co ty go nie będziesz? Już. Mam ci jebnąć. Idę. Kamery jak idę.
Antyczny obraz. No antyk. Malowany ręcznie. W chuj stary. No. Chociaż tyle. Przed chwilą ciuchy takie przy śmietniku stały. Kurtki zimowe i tak dalej. No to facet się na takim motocyklu za pięćdziesiąt tysięcy euro zatrzymał i o ten, o ten antyczny obraz się, się patrzał. No. Się popatrzył, popatrzył i pojechał. O, od łodzi motorowej chyba jeszcze działa. Motorowej, takie pontonówki. O, jeszcze wiatraki kręcą. Zabawka na wodę. Hm. O, jak widać. Można wziąć. Co tu mamy jeszcze? Syf. Idziemy dalej. Kurwa, pewnie przeszukany. No pewnie. Przegrzebany. Kufer do motorka. Nie chcę mi się tego ciągać. Eee, to już wszystko przeszukane. Ale kurwa farbę mam. Oby było. No pewnie, że jest. Trzeba rozmieszać. Kibel sobie pomaluję. O kurwa. Chociaż tyle. U. Nie, nie było nic, ale farby mam. Pół bańki. O, ktoś sobie zostawił dwa wińska. Ryż jakiś. Papcie. Kawę. Kawa. Hmm. Kawa do... No, przeterminowana trzy cztery miesiące, ale wezmę. Kolega pije, ja nie piję z kawy, bo mnie kurwa trzącha potem. O, coś tu mamy. Buty nowe. Płyty. Karta do ładowania nowa.
Ne. Metalowe. No. A kurwa, jest telefon. A! H T C. Mmm, panie i panowie, widzicie? Tak to ja. Patrzcie. Już go chowam. Wyczułem. To jak widać. O, aparat Nikon stary. Dobra, idziemy dalej, trzeba popakować. Damian, ty nie grzeb kurwa w każdym śmietniku. Mówiłem ci, czasami zrywaj se listek, jak idziesz, że wrzucasz coś, tylko zerknij. Nie wpierdalaj całej mordy do śmietnika przy ludziach. Aż tak. Trochę mniej godności. Na chuj to grzebać, jak tam nic nie ma. Ja wyczuję zawsze śmietnik. A jak są wystawki, to wiadomo, patrzy się. A jak kurwa pusto jest, co? Będziesz w reklamóweczkach grzebał, co tam znajdziesz? Nic wartościowego. Zerwij listek, że listek wrzucasz i chuj, idziesz dalej. Weź listek, kurwa, i zajrzyj. Co ci mówiłem? Ciach, ciach i tyle. Oj, i tak trzeba. Mięśnia ci, co mają, wpierdalają świństwo. Ale nie wpierdalam i mam jakie takie listki. Kurwa, wszystko chemikalia wpierdalają. Potem odpierdala. Dobra, idziemy. O. Usta, w chuj. O, ciuchy. Fajne spodenki. Podkoszulki różne. Jak widzicie. Tam też spodenki krótkie. Hmm, tu też spodenki. Podkoszulki fajne. Kurwa. O, już to biorę. Takie torebeczki. Jak widać. No, kolejna jaka. Hmm, fajna. Na dziewczynę. Tak, koszulka. O. Coś tu mamy. Wieżyczka.
Dla dzieci. Coś jest? Pusto. O. Tu mamy taczki, kubki. Gdzie wziąć? Mamy mieszadło do kawy. Co tu mamy? Sony Ericsson, panie i panowie. Stary dobry Sony Ericsson. Hmm. O! Wezmę, bo blisko chałupy jestem. Poprzebierać. Idziemy dalej. O! Euro. Znalazłem jeden grosz. Na picie. O! Żebrać można. Co tam kurwa pyka? Hmm, garaż. O, o, o. Pieniążek. Kurwa, szkoda, że nie euro. Jebana drachma. Ta? Chuj wie, drachma. O! Głośniczki. Z Creative. Przydadzą się. No. Yy. Stoliczek ze szkła. Lampka. O, jakiś jeep. Jest ten. Hu. Jakieś tu rzeczy są. No, fajny jeep. <clears throat> Jakiś kurwa. Ponton. Eee. Już jakieś rzeczy są. Yy, kosmetyki.
Wysoko. Trzeba będzie padać. O, do mycia nowe. Gąbki takie. Zestaw. Też coś jest, jakieś płyny. Uuu. Co tu mamy? Mm, kamera! Kurwa. Już się cieszę. Retro chyba, no Sony, no kurwa, co tam jeszcze mamy? A niedawno wyszłem. Patrzcie, ile zapałek. Chyba ktoś się kolekcjonował. Co tam jeszcze jest? Patrzcie, ty, ty. Uuu, stara latarka. Ja myślałem, że to ten. Kurwa. O, patrzcie. Wszystko za fre leży. Za darmo. Płyty. O, o, o. Tu znowu nic. To jest fajna bajka, kropsiki. To też fajna bajka, Monster. Aha. To też jest fajna bajka. Kurwa. <clears throat> Kolejna. O. Już ubrany. Całe wakacje y, grzebałem. Z was wielu y, się opalało, y, popijało koktajle i się bawiło. A śmieciuch zapierdala przez całe wakacje na śmietniki. Dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się. Nie wiem, czy dożyję następnego odcinka, czy nie. Zobaczymy. Jak będę, to będę.